Czym jest Pracownia Miast?
Pracownia Miast Gazety Wyborczej to taki projekt, w którym dziennikarze wychodzą zza swoich biurek, wyciągają zza biurek urzędników, aktywistów miejskich wyciągać nie trzeba, ale oni też spotykają się razem z dziennikarzami, do tego ludzie biznesu i wszyscy razem dyskutują na temat problemów miasta.
Pracownia Miast to projekt, który realizujemy z inicjatywy Gazety Wyborczej. Będzie to dwudniowe spotkanie. Podczas pierwszego dnia organizujemy warsztaty, drugi dzień to debata w teatrze. Bardzo serdecznie zapraszamy. Debata jest otwarta dla wszystkich mieszkańców. Celem jest takie opracowanie, taka spójna recepta, jakie działania mamy podejmować.
Samorządowcy, organizacje pozarządowe i zainteresowani pochylą się nad miastem i dosłownie je rozpracują. Dyskusje będą się toczyć na czterech płaszczyznach i dotyczyć będą dialogu społecznego, ludzi młodych, ludzi starszych i przedsiębiorczości. Dlatego w realizację zadania włączył się też świdnicki Kaduceusz.
Uważam, że taki projekt jak Pracownia Miast jest jak najbardziej potrzebny w naszym mieście. Ja jestem ze Świdnickiego Stowarzyszenia Przedsiębiorców, Kupców i Restauratorów Kaduceusz. Istniejemy już około 1,5 roku. Zrzeszamy ponad 40 członków. To są nasze świdnickie lokalne podmioty prowadzące działalność gospodarczą. Myślę, że szczególnie w dniu drugim na debatach dowiemy się naprawdę czegoś ciekawego, jakichś pomysłów z innych miast, większych, dużo większych od naszego i gdzie będziemy mogli naprawdę czerpać z ich już pomysłów fajnych, wdrożonych, gdzie coś się sprawdza i chcemy naprawdę u nas również to wprowadzić na naszym rynku świdnickim. Mam nadzieję, że to się uda i dużo skorzystamy.
Mieszkańcy będą się mogli spotkać już 8 czerwca w Centrum Organizacji Pozarządowych na ulicy Długiej oraz 9 czerwca w teatrze, gdzie wysłuchają trzech tematycznych debat. Ich gośćmi będą m.in. kontrowersyjny prezydent Słupska Robert Biedroń, prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej czy minister Ilona Antoniszyn-Klik. Mieszkańców zapraszamy serdecznie do udziału.
Wszystkie informacje dotyczące Pracowni Miast można znaleźć na stronie Gazety Wyborczej, na stronie Urzędu Miejskiego, a także na Facebooku. Tam również bardzo szczegółowe informacje, kiedy, jakie warsztaty się odbywają. Zapraszamy serdecznie, zapraszamy do rejestracji, do udziału w naszych rozmowach, dyskusjach, debatach. Robimy to po to, by mieszkańcy mogli aktywnie włączyć się we współtworzenie przyszłości Świdnicy.
Ważne, by w spotkaniu wzięli udział ludzie młodzi. W ideę zaangażowała się Młodzieżowa Rada Miejska.
W spotkaniu, które będzie organizowane w ramach Pracowni Miast Młodzieży, najważniejszy jest właśnie udział naszej młodej społeczności i czego oczekuję najbardziej kreatywności i takiego zaangażowania w to, żeby coś z tego wynikło.
Żeby powstała, tak jak Pani już mówiła, recepta.
Czy da się podczas pracowni miast rozpracować nasze miasto? Czy wspólna dyskusja i warsztaty pomogą? Przekonamy się już 8 i 9 czerwca. I jeszcze raz serdecznie zapraszamy do udziału.